Wisła rozpoczęła naprawdę z impetem w pierwszych sześćdziesięciu sekundach. No, mieliśmy dwie sytuacje bramkowe. Najpierw to uderzenie Jirsaka, który jak widać był bardzo zadowolony z tego, że znalazł się w wyjściowym składzie.
No na pewno, tym bardziej, że w Lechu Poznań do osiemnastki się nie złapał i, i siedział w Poznaniu na trybunach. Pierwsze dwie minuty, tak jest, tu Paweł Pier...
No i chwilę potem najpierw wydawało się, że Paweł zapomniał o piłce, ale później sobie przypomniał.
Tak, my tak się śmiejemy, że później po meczu pójdzie y, na trybunę po nogę. Y, ten drugi strzał, tutaj widzimy Radka Sobolewskiego. Ba ba
Było takich y, sytuacji parę w tym meczu.
tak jest, ale sędzia wysoko poprzeczkę podniósł i tutaj Manu, bramkarz wychodzi na pełnej szybkości, tak jest, ale musi sobie puścić piłkę obok.
Genialnie, Pawełek. No, nie jest Tomkiem Frankowskim.
To jest główna zasada.
Gdyby był, to by pewnie podciął ją nad y, wychodzącym Pawełkiem. No, a tutaj dwie główki.
Tak jest, no Komorowskiego główka to on skręcił głowę, nie wiem dlaczego, ale naprawdę, no to stuprocentowa sytuacja, to nie trzeba mówić.
Najpierw Komorowskiego, później Kucharskiego. No tak mniej więcej po dziesięciu piętnastu minutach wydawało się, że Legia opanowała sytuację.
Tak, piętnaście drugie mieliśmy.
Dla Wisły było pierwsze piętnaście i ostatnie.
Tak jest, drugie piętnaście mieliśmy takie spokojne. Tu widzimy kolejne,
To kunszt Machnowskiego, czy w niego strzelali po prostu?
kolejne bombardowanie. Tutaj Patryk mógł bardziej się przyłożyć, takie w, po ziemi zagrać. O tutaj to dojście, no uderzył w sam środek, także troszeczkę do boku i tutaj ma, miałby bramkarz problemy. No i teraz zobaczymy.
No i zdaje się, że mamy akcję bramkową.
Tak jest, ale zejście Tomasa Irsaka. Proszę zobaczyć Pawła Brożka. Już w pełnej szyb... Tomasz Irsak był bokiem obrócony, on już w pełnej szybkości szukał sobie miejsca w polu karnym. I tylko...
Rzadko, nie widzia... rzadko oglądamy tak bezradnego Iñakiego Astiza.
Tak.
Wydawało się, że ma o dwa metry bliżej do tej piłki Hiszpan.
Ja to, ja to w transmisji mówiłem, yy, zaleta bardzo Pawła.
Nazwę.
Tutaj naprawdę trudno mieć pretensje do obrońców, do obrońców Legii.
Tak jest, tak jest, bo mnie to zawsze tak, no a ktoś zawsze powie, no tak, źle się ustawił.
No.
Nie, nie. To było perfekcyjne rozegranie akcji.
No i kolejny piękny atak tutaj. O tej przebitce już mówiliśmy, ale wszystko zagrane w dobrym tempie. Małecki, Brożek, Brożek, Małecki i między nogami Komorowskiego na dwa do zera.
Machnowski bez szans.
A potem, a potem był ten e, rzut karny, który już, no trochę, co tutaj dużo nie mówić, zniechęcił e, piłkarzy Legii. Proszę spojrzeć na to, jak, jak toczy się piłka po murawie. Wydaje mi się, że no nawet mam, mam pewność, że końcami palców Machnowski e, piłkę trącił. No tyle, że tu jeszcze wcześniej strzał Ariela Borysiuka, bardzo niebezpieczny dla, jak widzimy, dla Mariusza Pawełka. Uciekała ta, ta piłka i, i zmierzała gdzieś obok, e, zmieściłaby się między słupkiem a poprzeczką. No i tu hmm,
Chyba trącił mimo wszystko Machnowski piłkę i też się przychylę do tego, że karnego nie powinno być.
no trącił tutaj z tej, z tej powtórki, z tej powtórki widać. Rzut karny podyktowany, Paweł Brożek.
Pamiętasz, u Macieja Skorży Brożek strzelał gola, a potem było coraz gorzej, coraz gorzej. Zdarzało się tak, że on już miał problemy. Ta jego średnia goli na mecz spadała z takiej bardzo eksponowanej zero przecinek siedem na jedno spotkanie do, do zero przecinek dwa, co, da, co innymi słowy oznacza jedna bramka na pięć, na pięć meczów ligowych. No Brożek wyraźnie się męczył ze sobą.
Paweł ma takie wahania właśnie formy. Potrafi strzelać seryjnie, potem gdzieś się, gdzieś się blokuje, ale to, to, to nie, jeden, nie, nie jest jeden taki jego sezon, ale, ale jest to piłkarz dzisiaj ważny. Ja przypominam sobie spotkanie przed tygodniem właśnie z Cracovią, miał sytuację wymarzoną stuprocentową, jakimś cudem Cabaj wybronił mu, bo dzisiaj miałby jednego gola również. Gdyby tam jego gola strzelił, miałby go miałby więcej, a, a jest w dobrej dyspozycji. Paweł faktycznie to, to pokazuje. I pomimo, że często jest osamotniony, to jednak on dużo daje zespołowi też jako ten asystujący.
I Cezary Wilk na cztery do zera po wcześniejszym rajdzie przez pół boiska Patryka Małeckiego. Machnowski odbił piłkę przed siebie i były gracz Polonii Warszawa strzela gola Legii na cztery do zera.
Tak jak obserwuję też Machnowskiego, to widzę, że on bardzo dużo piłek wy, wypluwa, wybija, po prostu nie, nie łapie i to tym razem się to źle skończyło.
No, kilka razy wybijał przed siebie, a, nie, a też nie do boku, bo tak też było w pierwszej połowie przy tych...
Tak, tak. I również w spotkaniu z Jagiellonią ty, tydzień wcześniej też wiele piłek takich odbijał przed siebie.
Mm.